Moi kochani, nie wiem jak to się stało, ale końcówka filmu nie zgrała się i nie widzicie, nie widzieliście, jak wygląda pasztet. Więc teraz Wam pokazuję. Pasztet wygląda tak po upieczeniu. Jest mięciutki. Na kanapkach, no niestety trzeba go rozsmarować, ponieważ troszkę jest jeszcze za wilgotny, powinnam więcej odcisnąć cukinię. Więc teraz na pewno będę sprawdzać, czy się zmontuje to w całości, żeby Wam pokazać. I czekam na informację od Was, czy Wam wyszedł pasztet i również Wam smakuje. No dobra, po śniadanku odezwę się do Was z drugiej strony. Witajcie moi kochani. Jak widzieliście, początek był z pasztetem, z którym co się stało, nie wiem. W sensie takim, że montowałam filmik i była ta końcówka, że już jest upieczony, Wam pokazuję, opowiadam, że mięciutki, taki, siaki. Montując filmik, no mówię, wrzuciłam, ok, na bank wszystko dobrze, bo widziałam, jak się montuje, co i jak. I gdybyście nie napisali, w sumie pierwszy to był komentarz od Justyny F, drugi był mniej przyjemny komentarz. I wtedy zorientowałam się, że po prostu nie ma. Nie ma tego. Gdzie się podziała ta końcówka? I don't know. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, co się stało. W ogóle y, chyba mnie komar dziabnął. Zaczyna mnie to swędzić. Jakiś katar jeszcze mam. No dobra. A z czym ja przyszłam? Z haulem z Lidla, ale jeszcze sekundka. Dobra, już sobie kawę naszykowałam do końca. Więc oczywiście łyk kawy. U nas jest strasznie gorąco. Wybitnie. Krystek pojechał na taekwondo, a taekwondo dzisiaj miało być takie fajne, bo pojechali nad jezioro. I ma trener dać mi znać, jak będę już wracać, żeby można było podjechać po Krystiana i go odebrać, więc tak, spakowany. Tylko szkoda, że nie miałam nic do jedzenia takiego dać mu na wynos. No ale dałam mu trochę pieniążka, ewentualnie coś sobie kupi, jak tam zgłodnieje, bo nie wiem, o której wrócą. No ale dobra, kurczę, swędzi mnie to chyba faktycznie to komar.
Ale wydaje mi się, że to zostało ugryzienie w domu zrobione. Że to już miałam wcześniej, ale nie wiem. No dobra, lecimy z tym holem. Lecimy z tym holem, więc pierwsze piluś bananowy, jakaś nowość. Widziałam go u Karoliny Myśliwiec i tak dzisiaj mi się rzucił w oczy, więc mówię, wezmę spróbuję dla Wojtusia. Co my tu mamy? Przecier z bananów, w jogurcie cukier, błonnik cytrusowy, zagęszczacz soku z cytryny, aromat naturalny, żywe kultury bakterii. No i dobra, taki mały pojemniczek i mam takich trzy: bananowy, truskawkowy i piluś malinowy. Ciekawe, jak tam będą mu smakowały, bo takie były piątusie i wiem, że uwielbiał je jeść. Dobra. Następną rzeczą śmietana osiemnastka, dwa razy jogurty naturalne, oczywiście z Pilosa. Z pomarańczowych naklejek dzisiaj nic nie mam, nic takiego nie było. Chyba tylko sałaty widziałam na pomarańczowych naklejkach, a tak to nic nie było, więc, więc dzisiaj już nic. Yy, następna rzecz, krem kakaowy. Jaki by nie był skład, nie interesujmy się tym składem. Niektórych rzeczy lepiej nie wiedzieć. Następna rzecz, cukier biały. I jakąś mąkę wzięłam, to, to był chyba w Lidlu, nie wiem, czy ja kiedykolwiek brałam. Używaj do słodkich wypieków, ciast, ciasteczek, rogalików, biszkoptów, babek i tortów. A mam ochotę jutro coś fajnego zrobić. Tylko jeszcze nie wiem co. Dzisiaj e, zrobiłam chlebek bananowy, bo to już uwielbia Wojtek. Mam jeszcze te brzoskwinie ciasteczkowe, dwa banany. I może, może coś, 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 coś właśnie. No dobra, jedna siatka już poszła. Oczywiście rozgrzewka wody dziewiętnastki. No i lecimy dalej. Dla chłopaków musy jogurtowe, sześciopak, bez laktozy. Będziemy grzeszyć. Matka wzięła chipsy. No i to dwie paczki. Tu jest, co to jest? Forszmak śmietankowy jakiś i paprykowy. Powiem Wam, że mam straszną ochotę na chipsy. Tak mi, tak mi no te.
Nie wiem, nie wiem. Może jakbym ukryła i gdzieś zjadła. Zamknę się w łazience i zjem. To by był świetny pomysł. Wzięłam sześć takich bułeczek. Makaron rosołowy, bo ostatnio był rosół z makaronem grubym. Niestety albo stety. Ale z tego oczywiście, co mamy, jak to w domu polskim, pomidorowa. Tak. Dwa dni rosołu, dwa dni pomidorowej. Dziękuję. Zupę mam na cały tydzień. Spaghetti. Wzięłam jedną mozzarellę, chyba sobie zjem ją dzisiaj na kolację. Właśnie sobie uświadomiłam, że miałam kupić warzywa. I nie kupiłam żadnych warzyw. Wiedziałam, że coś jeszcze miałam kupić. Cztery razy mleko, więc mi trochę zejdzie i nie wyjdę. Im je wyjdę, im je wyjmę. Trzy i czwarte mleczko. I kawa, którą mój mąż pije. Ja piję rozpuszczalną, on pije taką. Więc tak, już jedna siatka. Jeszcze tam dwie siateczki, widzicie, są. Więc kawusi się napiję. Oj, oj. W ogóle dzisiaj wszedł etap u mnie w domu, że y, krzesła w kuchni są dosłownie na ścisk wsunięte pod stół. Jedno jest tak przekręcone do ściany, jest zablokowane lodówką i stołem, drugie wciskam pod stół, a w dużym pokoju krzesła leżą na podłodze. Bo niestety jakbym je powiesiła, to one by szybko wylądowały na podłodze i lepiej, żeby wtedy ominęły Wojtka. Gdyż ponieważ Wojciecho nauczył się włazić tak na krzesła. Już dawno się nauczył włazić na krzesło, ale wczoraj to w kuchni dwa razy zleciał z krzesła, a to są takie krzesła, że jak źle albo pociągnie, to to ono się przewróci razem z nim. I wczoraj jeszcze w dużym pokoju się także wywalił z krzesła. Upadając gdzieś przywalił twarzą i ma siniaka na ustach. Ma takie spuchnięte tutaj usta i ma siniaka. No więc u mnie krzesła leżą teraz na podłodze.
Tak. Świetnie, po prostu. A, A dzisiaj y, wymyśliłam sobie kopytka na obiad. I żeby zrobić kopytka na obiad, to musiałam, y, no musiał pójść Krystian z nim do pokoju i się zamknąć. Bo nie było takiej opcji. Ja po prostu nie dało, nie zrobiłabym ich. Nie. Mm. Dzieci byłyby bez obiadu. Taki Wojciecho mądry. No dobra. Oczywiście nasz ser Gouda. Dwa razy mam piratki. Na pewno mam dwa razy. Bo jak dwa opakowania się brało, to było troszkę taniej. Szynka dziewięćdziesiąt pięć procent mięsa. Takie piratki jeszcze wzięłam. I oczywiście mielonka. A, i ta kiełbaska. E, kiełbaska wieprzowa z Podhala. sto trzydzieści gram mięsa wieprzowego na sto gram produktów. Firma Kabanos. Nie wiem, czy skład jest taki świetny, czy mniej świetny. Yy, ona kosztuje za kilogram trzydzieści pięć złotych, ale jest po prostu tak pyszna. Mhm. Ostatnio mieliśmy ją z pomarańczową naklejką, więc w ogóle ma w rele-, rewelacyjnej cenie. A dzisiaj niestety już za te trzysta gram zapłaciliśmy dziesięć złotych i sześćdziesiąt jeden groszy, ale jest po prostu genialna. Dwie limonki. Znalazły się piratki i zleciało na podłogę. Co my tu mamy? Dwa razy fala, falafele. No nic, tylko siatka mi uciekła. No nic, to nic. Dwa razy te falafele. <clears throat> Powiem Wam, że... Tylko właśnie nie jestem pewna, czy to są te falafele. Yy. Mieszanka mąki z ciecierzycą, suszonych przyprawy i zioła. Aha, to nie są te jaglane. Cholera. No, ja myślałam, że to są te jaglane. Bo te jaglane są rewelacyjne. A dzisiaj wzięłam takie. Trudno. Będziemy testować. Dwa razy cukier waniliowy, bo dzisiaj robiłam chlebek waniliowy. Mm, wróć. Robiłam chlebek bananowy i nie było cukru waniliowego. No ja tu jeszcze mam. <clears throat> Dwa razy boloński, dwa razy gulasz. Powiem Wam, że bardzo pyszne, bardzo fajne, naturalne, tak, bez dodatków i takich innych.
Czekolada deserowa. pięćdziesiąt procent kakao. To sobie wzięłam z myślą o sobie. Coś bym zjadła ostatnio słodkiego, ale przecież co? W tym domu nie ma co słodkiego. I co my tu jeszcze mamy? A my tu jeszcze mamy dwa razy kefirki truskawkowe. Bardzo mojemu mężowi smakuje. Trochę was potelepię, bo muszę trzymać tą siatkę. Mąż sobie wziął cztery takie piwka. A ja sobie wzięłam też dwa piwka, ale ja już mniej procentowe. To Mojo. I jeszcze jedno, gdzie to jest. A drugie to w sumie jeszcze nie piłam, aloesowe. Więc na pewno przyko-, przysmakuję. Więc tak, idę to odłożyć. I słoik się robi mały. O. No dobra. Chleb tostowy. W Lidlu są teraz boróweczki. Coś tu ciekawego o nich pisze. Pochodzenie Polska. Boróweczki. W takim pojemniczku. Będzie potem Wojtek miał do zabawy pojemniczek. Mam właśnie plan zrobić może jakieś drożdżówki. Widziałam, jeszcze mam w zamrażarce drożdże. I może, może, kto wie, koncentrat pomidorowy. Dwa razy kasza bulgur, bo już nie miałam kompletnie nic. Dwa razy ry- <laughs> Dwa razy ryż. Co my tu jeszcze mamy? Ma, leci mi masełko mielone, może będzie spaghetti. Krystianowi wzięłam taką puszeczkę cytrusowa herbata Nestle i dwa razy jajka. I nie mam gdzie ich postawić, więc tak. No i serio nie mam gdzie postawić, matko. No dobra. I tyle moich zakupów. Jak zwykle dużo pieniędzy poszło w Lidlu. <clears throat> I co? Patrzę się na ten krem kakaowy. Bo tak po prostu nosi mnie coś na coś słodkiego. Moja dieta to wiecie co? Już zapomniała, że istnieje. Mhm, mhm.
Ostatnio mi to nie idzie, ale tak czekoladę i chipsy zagryźć. Ta, zachcianki, co? Chce mi się. Dobra, kochani, ostatni łyk z wami, bo już jest nie późno, nie wcześnie. Łyczek, żeby było, że pijemy kawusie wspólnie. Mam nadzieję, że wy również teraz pijecie kawusie, jak oglądacie ten filmik. Jutro na obiad chyba sobie kurczaka upiekę. Tylko muszę... Garnek. Kupiłam sobie garnek. Z okazji swoich urodzin. Kupiłam sobie garnek za punkty w Stokrotce. I co? Jeszcze czekam. Nawet jeszcze go nie umyłam, nie wykorzystałam nic. I tak myślę, że to bym całego kurczaka do niego wsadziła. Więc to będzie na jutro, na obiad. Mhm. No dobra, kochani. Trochę pogadane, za dwadzieścia minut będzie, żebyście się mocno nie wynudzili. Do zobaczenia. Pa!